Am. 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 Śliweczkę jemy. Jak ci śliwka smakuje suszona? Powiedz pyszne, mama, jakie pyszne. No. Wcinamy śliweczkę. Wcinamy, wcinamy. Eh, am. Pyszna śliweczka. Na łapki na dół. Leci śliwka, leci. A mama, super. No pewnie. Am. Mm, jaka pyszna śliwka suszona, no. Am. Wcinamy. Dobrze, bardzo ładnie jemy. No. Pięknie. Tak. Pierwsza klasa, no. Uwaga. Um. Tak. No, um. Łyżeczki nie jemy, tylko zawartość łyżeczki. Tak. Am. No już masz prawie cały słoiczek zjedzony. No? Tak, ślicznie. Super? <laughs> Tak. Jesteś dokumentnie umerusana. No, tego jeszcze nie grali. Spodnie, wszystko jest w śliweczce dzisiaj. Mhm. Dobra, jeszcze kilka wioseł i dopłyniemy. No. Mmm, pychota. Wcinam, wcinam. Tak. O, tylko nie dmuchaj. <laughs> Nie dmuchamy. Nie dmuchamy. Nie, nie, rączki nie. O, nie, nie, nie. O. Uwaga, tu mam łyżeczkę dla ciebie. O, dobrze. I jeszcze jedna. Pięknie. I jeszcze jedna. Mhm. Fajna śliwka? Tu, fajowa. No, no.
Tak. O. O. Już, już, już mama daje. Am? Ale połykamy głośno. Okej? Okej? Powiedz okej, jak... A. A. Uśmiech na koniec. Uuu, uśmiech. No. <laughs> Uuu, a uśmiech? Mm. No. Iduśka. Uśmiech. U, to.